Dzisiaj rozpoczęły się egzaminy ósmoklasistów. Potrwają 3 dni i pozwolą zweryfikować wiedzę, którą uczniowie zdobywali w ciągu 8 lat nauki w szkole podstawowej. Na pierwszy ogień poszedł język polski. Egzamin rozpoczął się o godzinie 9.
Kilka prób było, więc sama organizacja nie jest żadną nowością. A my wierzymy w dzieciaki i myślę, że poradzą sobie. Mam też nadzieję, że zadania będą takie przystępne i że wszystko pójdzie dobrze.
Dzisiaj polski, jutro matematyka. Którego z przedmiotów obawia się Pani bardziej?
Tradycyjnie matematyka, <laughs> ale zobaczymy. Jestem dobrej myśli. Naprawdę dużo pracy włożyliśmy, żeby dzieci przygotować.
Egzamin ósmoklasistów to stres nie tylko dla uczniów i nauczycieli, ale i dla rodziców.
Ja wierzę w syna, że da radę, stres. No i trzymam kciuki za wszystkich.
Czy on się też denerwował? Odczuwała to Pani?
Nie, Wiktor jest taki na luzie, nie?
A jak Pani przeżyła tę noc?
Ciężko było.
Od tego egzaminu wie Pani, że to dużo zależy, prawda?
Tak, powtarzam mu cały czas, to teraz zależy od ciebie twoja przyszłość cała.
Kiedy mamy małe dzieci, to są małe problemy. Prawdą jest, że kiedy rosną, to te problemy wcale się nie kończą, wciąż o nich myślimy, wciąż się troszczymy.
Dokładnie, cały czas chcemy dla nich jak najlepiej, tak?
Myśli Pani, że takie egzaminy potrzebne są w życiu, żeby się troszeczkę oswajać ze stresem dla nich?
Tak.
Tak?
Każdy z nas to przechodził.
Jesteś przygotowany?
Tak myślę.
Jak się czujesz w garniturze? Bo to też dodaje takiej powagi sytuacji. Dobrze?
Neutralnie.
Którego z przedmiotów obawiasz się najbardziej?
Myślę, że polskiego.
Że uważam, że się dobrze przygotowałem.
Tak? A te próbne jak wypadaliście na nich?
Bardzo dobrze. Myślę, że ten główny pójdzie mi lepiej.
Macie ulubione przedmioty?
Raczej nie.
Nie, ale no, myślałam, że powiecie WF, bo nieraz tak.
No w sumie WF, no.
Ale trudniejsza matma czy polski?
Matma chyba.
Tak?
Tak.
Dla ciebie też?
Tak, no.
Aż Mateusz, a ty się denerwujesz trochę?
Nie.
Nie? A z czego to wynika? Jesteś tak dobrze przygotowany?
No, można tak powiedzieć.
Tak? Do której szkoły wybierasz się po podstawówce?
No, nie, jeszcze nie jestem zdecydowany.
Trochę się taki stres jest, dlatego że jakby, chociaż mieliśmy już egzaminy, ale to ja się stresuję, jakie wyniki będą i tak dalej.
Próbne to próbne, ale to pierwszy prawdziwy, więc stres jest troszkę większy.
No właśnie, bo to już nie są próby, to już nie ma możliwości poprawki, pomyłki. Jak wam pójdzie, no tak będzie, prawda? I do których szkół chciałbyście się dostać?
Mam zamiar iść do Lubomierza.
Ale jak mi się tam nie uda, to pójdę do budowlanki czy do samochodówki.
Nie wiem, ja mam zamiar iść też lub do Lubomierza, lub do Ceramika.
A co to jest ten Lubomierz?
Szkoła wojenna, liceum.
A, czy wojskowa szkoła?
Wojskowa szkoła.
Chciałobyście w armii być, tak? Służyć?
My się chcieliśmy być na granicznej obronie. Po prostu.
Strażniczkami granicznymi, tak?
Tak.
Straży Granicznej pracować. O, a skąd takie zainteresowania?
Po prostu przyszli ludzie nas bardzo mocno zainteresowali i zmienili swoje zdanie o przyszłość.
Co tam masz na karteczce?
Tutaj wstępy do argumentów, bo się boję, że zapomnę, jak już będę musiała pisać rozprawkę.
Czyli powtarzasz do ostatniej chwili.
Tak.
Ale oczywiście zdawałaś już próbne, wiesz, jak to jest na egzaminach.
Wiem, jak to jest, ale i tak jest bardziej stresująco.
Do której szkoły chciałabyś się dostać?
Jeszcze nad tym myślę, ale prawdopodobnie Prus albo Ceramik.
W jedynce do egzaminu przystąpiło 26 uczniów, w tym 6 z Ukrainy.
Czworo dzieci było u nas już wcześniej. To są dzieci, które uczyły się jeszcze przed wybuchem wojny w Ukrainie, a dwoje dołączyło do zespołu klasowego już trochę później. Ale one też już opanowały język polski i myślę, że sobie poradzą bardzo dobrze. Zresztą patrząc na doświadczenia poprzedniego roku szkolnego, dzieci z Ukrainy też napisały bardzo dobrze. Miały bardzo ładny, wysoki wynik. Powyżej 50% z języka polskiego to bardzo ładnie.
Ósmoklasiści na rozwiązanie testu mieli 120 minut. Jutro zmierzą się z matematyką.